Dzień dobry wszystkim, ja nazywam się Lipkołaj Mipiński, a to jest moja złota piłka. Jedyna złota piłka, na jaką mnie stać. Proszę bardzo, zobaczcie, co ta złota piłka robi. Tak na serio to jest złota piłka, która należy do Winnie, dlatego muszę jak najszybciej nagrać ten wstęp i ją jej oddać, bo nie chcielibyście spotkać na swojej drodze wściekłego korgiego, mówię Wam. Moi drodzy, dzisiaj zajmiemy się złotą piłką najdziwniejszymi, najbardziej zaskakującymi, nieprzewidywalnymi zwycięzcami tego trofeum. Ja chciałbym, żebyście w komentarzach napisali, kto powinien zdobyć złotą piłkę za 2021 rok. Jestem ciekaw, ile osób napisze Lewy Lewandowski. 1986 rok. Ihor Biełanow. Ukraiński napastnik jest legendą Dynama Kijów. W sezonie 85-86 drużyna prowadzona przez legendarnego Walerego Łobanowskiego wymiatała. I teraz szybka ciekawostka dla wszystkich kibiców reprezentacji Polski. Wiem, że tu jesteście. W 2005 roku biało-czerwoni pod wodzą Pawła Janasa wygrali trzeci memoriał Walerego Łobanowskiego. W finale 3-1 pokonaliśmy Izrael, a królem strzelców całego turnieju został Grzegorz Rasiak, który jakimś cudem nigdy nie znalazł się na liście nominowanych do Złotej Piłki. Dziwne. Dobra, ale wróćmy do tego 1986 roku i Dynama Kijów. Wtedy to ekipa Łobanowskiego zdobyła Mistrzostwo Związku Radzieckiego, a do tego dołożyła Puchar Zdobywców Pucharów, po tym jak w finale pokonała 3-0 Atletico Madryt. Akurat w tym meczu Biełanow gola nie strzelił, ale i tak z 5 trafieniami został królem strzelców europejskich rozgrywek. Jakby było mało, to na mundialu w Meksyku z reprezentacją ZSRR doszedł do 1/8 finału, w której lepsza okazała się Belgia. Mecz był jednak kosmiczny, skończyło się 3-4 dla Czerwonych Diabłów, a Biełanow zdobył hat-tricka. Ogółem na tamtym mundialu zapakował 4 gole. To wystarczyło do tego, żeby sięgnąć po złotą piłkę 8-6. Pamiętajmy jednak o jednej niezwykle ważnej rzeczy. W tamtym czasie o to trofeum nie mogli walczyć piłkarze spoza Europy. Gdyby nie takie ograniczenie, to chyba oczywiste, że zwycięzca mógł być tylko jeden. Nazywał się Diego Armando Maradona. To przecież do Argentyńczyka należał 86 rok. Wygrana Biełanowa, nawet jeśli odrzucimy piłkarzy spoza krajów Europy, i tak była zaskakująca. Wielu twierdziło, że trofeum należało się Gary'emu Linekerowi. To w końcu Anglik został królem strzelców mundialu, a do tego miał świetny sezon w Evertonie, który zakończył się transferem do Barcelony. Biełanow po latach wyznał, że ta złota piłka tak naprawdę została przyznana drużynie ZSRR, a że on akurat był tym najbardziej wyróżniającym się ogniwem, no to powędrowała w jego ręce.
Co ciekawe, ukraiński zawodnik próbował później swoich sił na zachodzie, w barwach Borussii Mönchengladbach oraz Eintrachtu Braunschweig, ale to już nie było to samo, co czasy spędzone w mega mocnej ekipie z Kijowa. 1996 rok. Matthias Sammer. Lądujemy 10 lat po przyznaniu Złotej Piłki Biłanowowi. Znowu mamy niezłe zaskoczenie. Trofeum powędrowało w ręce niemieckiego obrońcy bądź defensywnego pomocnika Borussii Dortmund. Wtedy BVB miało naprawdę mocarną paczkę. W sezonie 95-96 zdobyli Mistrzostwo Niemiec, Superpuchar Niemiec, doszli też do ćwierćfinału Ligi Mistrzów, w którym odpadli z Ajaxem. Sezon później już w niej triumfowali. Oprócz tego Sammer triumfował z reprezentacją Niemiec na Mistrzostwach Europy w Anglii. Został też wybrany piłkarzem roku w Niemczech. Są to bardzo mocne osiągnięcia, ale nadal zaskoczenie było spore. Zaledwie punkt mniej i drugie miejsce w plebiscycie zajął młodziutki Ronaldo. Brazylijczyk był wtedy dopiero na początku swojej wielkiej kariery. Tłukł gola za golem w barwach Barcelony, ale to jednak Niemiec okazał się o ten jeden głos lepszy. Było 144 do 143. Trzecie miejsce zajął też napastnik Alan Shearer, który w sezonie 95-96 zdobył wicemistrzostwo Anglii ze swoim ukochanym Newcastle. Wracając do Sammera, to po ostatnim meczu Bayernu z Benficą w Lidze Mistrzów powiedział: jest obecnie najbardziej kompletnym i najlepszym piłkarzem na świecie. O kim te słowa niemieckiej legendy? Zgadza się, o Lewym. Miejmy nadzieję, że już wkrótce Polak będzie mógł postawić sobie złotą piłkę na półeczce z trofeami. 2000 rok. Luis Figo. Ostatnią złotą piłkę w XX wieku zgarnął ten legendarny Portugalczyk. 2000 rok był niezwykle ciekawy w karierze Figo. 24 lipca postanowił zamienić Barcelonę na Real Madryt i tym samym w Katalonii stał się wrogiem numer 1. Zresztą pamiętacie, co się wydarzy później. Na boisku wyląduje świński łeb. Ale oprócz gigantycznego skandalu związanego z transferem do największego rywala, Figo był też jednym z motorów napędowych reprezentacji Portugalii na Euro 2000. Strzelił gola Anglii w wygranym 3-2 meczu, zaliczył asystę z Rumunią i w 1/8 dołożył dwie asysty z Turcją. Gole dla Portugalczyków zdobywał wtedy Nuno Gomes. Kto pamięta takiego kozaka? Co? Dobra, ale wracając do Figo, był to dopiero drugi po Eusebio Portugalczyk, który otrzymał złotą piłkę i trzeci piłkarz Realu z takim wyróżnieniem. Wcześniej dwa razy otrzymał ją Di Stefano i raz Raymond Kopa. Śmiesznie to brzmi, jak człowiek pomyśli, że później przyszły dwa huragany, które nazywały się Messi i Cristiano Ronaldo i cały ten świat piłki się po prostu wywrócił, w tym też świat złotej piłki. Za Figo na drugim miejscu znalazł się Zinedine Zidane. Wielu uważało, że to właśnie łysy Francuz powinien dostać swoją drugą złotą piłkę w karierze. W końcu został mistrzem Europy, a do tego UEFA wybrała go zawodnikiem turnieju.
Jak widać, to nie wystarczyło. Figo dostał 16 głosów więcej. Co ciekawe, po wielu latach Portugalczyk wyznał, że Złota Piłka 2000 należała się, uwaga, Francesco Tottiemu. Przepraszam, że ci ją ukradłem. Zasłużyłeś na nią, za to, co osiągnąłeś na murawie i za swój wielki talent. Dodam tylko, że w tamtym głosowaniu legenda Romy zajęła dopiero 14. miejsce. 2001 rok. Michael Owen. Tak, moi drodzy, Michael Owen zdobył złotą piłkę. To ostatni Anglik, który dostąpił tego zaszczytu. W 2001 roku napastnik zdobył z Liverpoolem Puchar Anglii, Puchar Ligi Angielskiej, a przede wszystkim Puchar UEFA. Do tego trochę postrzelał w reprezentacji w eliminacjach do Mistrzostw Świata. Zapakował chociażby hat-tricka w wygranym 5-1 meczu z Niemcami. Ale do dzisiaj wielu uważa, że wtedy na złotą piłkę zasłużył nie kto inny, a Raul, król strzelców La Liga, piłkarz roku w Hiszpanii. Jednak ze sporą przewagą trofeum zdobył właśnie Owen, a Raul już nigdy miał nie dołożyć złotej piłki do swojej kolekcji trofeów. Co ja mówię, on już nigdy więcej nie załapał się do czołowej trójki plebiscytu. Kilka lat temu głośno powiedział o tym wspomniany już w tym filmie Francesco Totti. To jest skandal, że tak wielki piłkarz, jakim jest Raul, nigdy nie zdobył złotej piłki. Przecież on zdobywał bramki we wszystkich rozgrywkach i do tego wygrał wszystko. Jeśli ktoś strzela 20, 30 goli w sezonie, triumfuje w Lidze Mistrzów, zdobywa mistrzostwo kraju i jej nie dostaje, to dla mnie jest jasne, że to już wcześniej jest ustawione. 2003 rok. Pavel Nedved. Złota piłka wylądowała w rękach czeskiej legendy. Za co? Za dowodzenie Juventusem, który sięgnął wtedy po Mistrzostwo Włoch i Superpuchar Włoch. Do tego Czesi mieli wtedy naprawdę świetną paczkę. W 2003 roku pokonali Francuzów czy Holendrów. Wielu nadal jednak uważa, że tamto trofeum nie powinno trafić do blond włosego pomocnika, a do, oczywiście, napastnika. I to nie byle jakiego, bo wielkiego Thierry'ego Henry. Francuz wtedy wykręcił naprawdę kosmiczne statystyki. W samym 2003 natłukł 42 gole i zaliczył 26 asyst. Prawda, że grubo? Zdobył FA Cup z Arsenalem i Puchar Konfederacji z Francją. To jednak nie wystarczyło. Różnica w głosowaniu była spora. Jestem pewien, że wówczas wielki fan francuskiego snajpera, 15-letni Robert Lewandowski, był bardzo niepocieszony. Niedawno Henry powiedział: Salah jest najlepszy na świecie? Owszem, gole, które obecnie zdobywa, są bardzo dobre, ale jak można zapomnieć o kimś takim jak Lewandowski? Jak można zapomnieć o kimś takim jak Benzema?
No właśnie, powiem Wam szczerze, te wszystkie plebiscyty mnie nie kręcą. Serio, to całe zastanawianie się nad złotą piłką, czy zdobędzie ją Messi, a może jednak Ronaldo, a jak nie oni, to... Nie tam, dajcie spokój. Ale w tym roku naprawdę mocno wierzę w to, że 30 listopada obudzimy się w kraju zdobywcy Złotej Piłki, że jakimś cudem ta nagroda powędruje w ręce Roberta. Przynajmniej ten jeden, jedyny raz. Żeby nigdy nie stawiano go w jednym szeregu właśnie z Henrim, Raulem czy Tottim, czyli tymi wielkimi, którzy Złotej Piłki nie mają. Winnie, oficjalnie, żeby wszyscy widzieli, oddaję Ci złotą piłkę. Proszę bardzo. Ty na to zasługujesz. No, no. Jest dobry chwyt. Tylko spójrzcie na tą pracę łap. No, jest technika. Dobra, złota piłka oddana.
No dobra, złota piłka już powędrowała do prawowitej właścicielki. Moi drodzy, jeżeli 29 listopada ta prawdziwa złota piłka od France Football nie powędruje w ręce Roberta Lewandowskiego, a jakiegoś innego piłkarza, to bądźcie pewni, że 30 listopada możecie sobie ustawić przypomnienie, nie wiem, cokolwiek, zapisać gdzieś w jakimś notatniczku na kalendarzu. 30 listopada wjedzie na kanał film, w którym uwolnię swojego wewnętrznego Janusza. Po prostu zmiotę France Football. Zniszczę. Możecie być tego pewni. Dlatego Francuzi, ja na waszym miejscu bym od razu w tym momencie wręczył złotą piłkę lewemu, bo nie chcecie zobaczyć Janusza Lipińskiego w akcji. I tą oto zapowiedzią kończę dzisiejszy film. Nie mam już nic ciekawego więcej do powiedzenia. Mam nadzieję, że Wam się podobało i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Mówię Wam, nie uwalniajcie mojego wewnętrznego Janusza. Nie chcecie tego.